Firma Mandam jest producentem w branży rolniczej. Działamy od ponad dwudziestu lat na tym rynku, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Naszym głównym takim specjalnością, główną specjalnością są maszyny podorywkowe i te maszyny, z tych maszyn jesteśmy najbardziej znani. W ofercie mamy oczywiście szeroką, szeroką gamę maszyn, zarówno przedsiewnych, jak i do upraw ścierniska. Mamy też narzędzia, mamy też całą masę bron łąkowych, innych maszyn do uprawy łąk, więc jest to oferta z roku na rok poszerzana. Nowości na tych targach możemy podzielić na dwie grupy. Pierwszą grupą są kultywatory do uprawy ścierniska Spec. Mamy w ofercie dwa typy. Charakteryzują się one tym, iż mają nietypowy, no, zaczepiany system mocowania narzędzi, który pomaga na, pozwala na szybką ich rekonfigurację, zmianę, zmianę szerokości roboczej i różnego rodzaju ustawienia, które wpływają również na ich zwiększoną użyteczność i uniwersalność. Drugą grupą maszyn nowych na tej wystawie to przede wszystkim są podwozia i maszyny na podwoziach. Chcemy umożliwić rolnikom posiadającym mniejsze ciągniki o mniejszej mocy możliwość współpracy z maszynami o dużych szerokościach roboczych. Maszyna z podwoziem kołowym, które podczas transportu odciąża ramę ciągnika i pozwala mniejszym ciągnikiem posługiwać się z tą maszyną, można również i łatwiej dojechać na pole. Prowadziliśmy takie zestawy, które mogą być montowane na istniejące maszyny oraz grupę maszyn, które są wyposażone w tą podwozie już standardowo. Rozwijamy technologię, rozwijamy maszyny, które wprowadziliśmy w zeszłym roku. Pojawiają się nowe szerokości robocze, pojawiają się możliwości zmiany narzędzi roboczych, są też usprawnienia, ale jeśli chodzi o takie konkretne premiery na tych targach, to były i kultywatory o zmiennych narzędziach oraz podwozia, cała seria maszyn z podwoziami.